Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku ze Stumble Guys. Standardowo zacznę sobie od kółeczka. Uwaga, kręcimy. Czy będzie coś więcej niż 5 klejnotów? Spróbuj, 500, no. 5, B, O, 5 nie będzie. I... O, duplikat skinka, no dobra, dobra. Mam jakąś tutaj, że tak powiem, od razu mogę sobie odebrać nagrodę. Tak, mamy tutaj żetony umiejętności. I cóż tu mamy ciekawego? Rankingowe drewienko, dalej jestem. Wiecie co, powiem wam tak, zagram sobie najpierw tą potyczkę. To jest moja w sumie fajna gierka. A jeszcze jest chyba tylko do końca tego tygodnia. No. I co? Jest. Graffiti Gravity. Dobra. Czy wy wiecie tu o co chodzi, prawda? Trzeba unikać tych klocków, które spadają na nas. Okej. Dobra, tu jest kolejny klocek. Kolejny klocek. Okej, tu jest klocek. Nie mamy tu w ogóle umiejętności. I nie można wykorzystywać żadnych umiejętności. O. Oj, oj, oj. Chciałem, że tak powiem, z rzutem na taśmę, ale niestety się nie udało i odpadłem dosyć szybko. Dobra, to zagram jeszcze jedną. O, mam jeszcze dwie gry zagrać. O, zagrać 10 gier Gravity. Okej. <clears throat> Dobra. Misję warto robić, powiem wam, ale ja już dawno nie zrobiłem wszystkich misji. Co to tak długo dobiera nam tą mapkę? Tego nie lubię w Stumble Guys, powiem wam, że tak po prostu tyle czasu dobiera. Czy tam wczytuje, nie wiem. Są dwie, są kolejne dwa klocki. Ha, ha, ha. Ja mam takiego umiejętność. O, sobie, że tak powiem, mogę tak stać. Tutaj na razie nic nie ma. O, ten klocek tam spada na dół generalnie. I można z niego odskoczyć jeszcze. Ciekawe. Czy one zjeżdżają w dół? No i znowuż, że tak powiem, mnie załatwił ten sam klocek. No pierwszy odpadłem tym razem. Dobra, gramy kolejną. Fajne jest. No, mam pudełko, to sobie odbiorę. Co tu jest ciekawego? Ach, niewiele zbrakło do kolejnego skina. Tu pan wiewiórka z łyżką. Wiewiórka kucharz? Nie wiem, co to jest.
No i to przechodziłem. Przecież wygrałem, no ale teraz mi się udało wygrać tutaj na pewno. To pamiętam. A teraz są lepsi ode mnie dużo gracze. Zobaczcie, to spada na dół, ale no to długo, szybko spadło. Jakby dłużej spadało, to by można... O, tam chyba zginął ktoś. O, te środkowe długo spadają. Można by było przeskoczyć. No. Teraz tam ten taki blok. Przetrwałem, będąc tutaj na skraju. Na razie dwie osoby dopiero odpadły. To mało, mało. Okej, okej. Kolejne takie wiertełka, wiertła. Przewiercają się. Trzy osoby odpadły. No, będzie dłuższa ta rozgrywka na pewno. Chyba że ja znowu zginę. O, kolejne bańki z wodą. A nie ma co tu zaciąć. Ja mam jakieś takie dziwne kroki z ninja. Kroki ninja mam. O. Dobra. Klaps, klaps. Ajajajajaj. Teraz będzie coraz więcej klocków. I teraz będą... Czy ja tam skoczyć generalnie? Na razie... O, ale mnie przygwoździło. No dobra, odpadłem. Trochę źle skoczyłem. No, byłem blisko wygrania. Tutaj player out coś tam, coś tam wygrał. Gratulacje. Fajna jest ta rozgrywka, powiem wam. W sensie ta mapka mogłaby zostać na dłużej w sumie w grze. A jest tylko do... Dzisiaj jest tylko. Dzisiaj, tylko dzisiaj jest. Oj, oj, oj. No to dobra, to zagram kolejne w takim razie. Będę miał na pamiątkę może. Może uda mi się wygrać. I do jednej wygranej. Mapki. Ojej, coraz lepsi mi się trafia. Teraz złoty. Diamentowi. No to będzie ciężko wygrać na pewno. Ja tu mam serduszko. O, o, o. Sobie tu mogę postać, bo tutaj widzę, że nic nie spada. W tamtą stronę poleciało, dobra. I dwóch odpadło już, nieźle. Tam kolega skakał, skakał, skakał. No na tych wiertełkach, widzicie, można chwilę postać. Ale go zabiło, prosto w niego spadło. Czterech zostało graczy. Nas czterech, dobra.
Woda spada. Śmigus, śmigus. Już niedługo. Więc balony z wodą. O, ale go wyrzuciło. Widzieliście to? Został prosto. I zostałem ja i tutaj jeszcze. No, czy mi się uda to wygrać? Spróbujmy. I Iron Danger. Dobra. Okej. Przetrwałem platformę. A tak? I wygrałem. Dobra, no to miało być do wygranej. To jest do wygranej. No to można na tych wiertełkach sobie skakać w górę. Sobie to jest jedna z fajniejszych mapek ostatnio, które się pojawiły moim zdaniem. Korona jest. No najważniejsze. Dobra, mamy pudełeczko, nawet dwa. Spróbujmy odebrać i zobaczmy, co dostałem. Dobra, mamy skina. Jej, mamy skinka i jakiś tutaj okrzyk. I dobra, Yeti, czy co to jest? No to już mam. I duplikaty Flamingo Steps. Ok, też mam. Słuchajcie, tutaj za każdą praktycznie jest wygrana, na końcu jest skin, więc tu się opłacało grać w to wydarzenie. No ja już niestety tego nie zdobędę, bo to bym musiał grać dzisiaj, nie wiem, dzisiaj cały czas 18 godzin zostało, więc do jutra. No nie, nie, to jest dla mnie nie do zrobienia niestety. Ale cóż, zagram sobie jeszcze może jakąś standardową, niech nam wylosuje mapę, bo ja dawno nie grałem takiej zwykłej standardowej mapy. Kontynuuj. Dobra. Jak tutaj z czasem stoimy? Z czasem stoimy dobrze. No to spróbujmy. Pół odcinka będzie z Gravity, a pół odcinka będzie z losowych mapek. Tylko pytanie, jakie się tam... No i co to jest? Może to jest misio, to nie jest żadna wiewiórka. Ja myślałem, że on ma ogon, ale to jest misiek. Misiek kucharz. Dobra, zjeżdżalnia. Aj, moja ulubiona. No, 12 osób przechodzi, także. Mhm. Dobra, jakimś psim swędem, że tak powiem, przeszedłem. Dobra, wszyscy skaczą tutaj. To ja też.
Oho, no i to było niepotrzebne moim zdaniem, bo tylko straciłem lokatę dobrą. No dobra, to już jest po mnie. Słuchajcie, nie uda mi się tego przejść na pewno. No i prosto w dziurę jeszcze. 10 osób, tak jest, dokładnie, odpadłem. Dobra. Przekombinowałem, bo gdybym zjechał tamtym dołem, ten dołem jest szybszy w sumie niż skakanie tutaj po tych barierkach. Ale tam jest o tyle lepiej, że tą górą można przeskoczyć też w prawo po krawędzi. Dobra, wyjdź, nie chcę tego dalej. I przedostać się nad kolejną przeszkodą łatwiej, prawda? Poszukiwanie pokoju, 24 graczy. Czy oni tu zmienili? Było zawsze 32. Zmienili chyba. Na losowych mapkach. O, Dasha mógłby dać, Nerfa mógłbym dać. Dawno w Nerfa nie grałem. No nie, znowu, że jakaś mapka z slajd. Znaczy to nie jest zjeżdżalnia, ale prawie. Jak będzie ślisko, a jest tu ślisko. A, chciałem tu się przebić, ale się nie dostałem. Dobra, jestem na końcu tego wyścigu. Dobra, idziemy. Jestem dziewiąty chyba, tak? Także przeszedłem do następnego odcinka, więc, znaczy <laughs> odcinka. Ja już mi się język, że tak powiem, plącze. Do następnej mapki. Zostało 12, to co teraz odpadnie? 4 tylko? No tak to wygląda. Ojej, tu jest jakiś wypasiony koks, widzę, gra ze mną. Tornado Tampo. Tylko 4 graczy przechodzi. 6 przechodzi, okej. To oni tu pozmieniali, widzę. Aha. Nie wiem, idę jakimś takim trybem nowym. Aha, dobra. Bam, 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 bam. Dobra, przyszedłem tutaj. Spróbujmy tak, środkiem. Ach, nie trafiłem w bambuska. No to niestety odpadłem. Ojeju. Znaczy odpaść może nie odpadłem, ale już jestem, że tak powiem, daleko w tyle. O, prosto w... Dobra.
Jakoś się udało przejść do następnej komnaty. Oha. Nie. Dobra, udało się. Przetrwałem to. Kolce. Jest jedna osoba już na starcie. Aha. No nie, no naprawdę. Kamykos, dawaj, dawaj, dawaj. Trzy osoby są. Jeszcze jest szansa, że to... Nie, nie mam szans. Nie, odpadłem. No, wydawało się, że to będzie... Grałem w tą mapkę tyle razy i no nie poradziłem sobie. Fiera Gelda pewnie wygra, więc fajnego skina ma generalnie. Dobra. Zagram jeszcze jedną, ostatnią. Miejmy nadzieję, że tym razem będzie wygrana. No i co nam da? Dobrze. Jungle. Jungle Roll. Co to za dziwny skin tutaj z piłeczkami w głowie? Tak, tak. Tak, tak. Pan z piłeczką. Ach, no jak? No i teraz niestety już mam nadzieję, że dotrwam do tej dwunastki, która tutaj się, że tak powiem, dostanie do finału. Chciałem się skrócić. Dobra, polecę tędy. Jeszcze nikt nie dobiegł do mety, więc nieźle. Jestem tutaj gdzieś w jakiejś czołówce. Tu się nie dostanę? Nie dostanę się. Ile zostało osób? Przepchnął mnie tutaj ktoś w następnej mapki. No tutaj stoi, czeka banan. Nie wiadomo dlaczego. Utknął na początku. Dobra. Ci tutaj nie mogą przejść. To tu jest. Jeszcze dwie osoby zostały. No to już nie mieli szans. Dotarłem do półfinału. Także półfinał i finał. No i zobaczymy, co będzie za... O, kurczak! Co będzie za mapka teraz? Co będzie za mapka? Rush Hour. Daj Rush Hour. Albo Nerfa. Może być Nerf. Znowuż ta dżungla. Ouu. Koniecznie chcę gra pokazać, że ja nie umiem tego przechodzić chyba, co? Dobra, lecę tą samą techniką, którą wcześniej biegłem.
Oho, oho. Dobra, tym razem wszedłem inaczej. Ach, no co ty robisz, Kamyk? Kamyk, co ty robisz? Dobra, jestem na półmetku. 6 osób zostało, 6 osób. Dobra, ja wolę iść tutaj tędy. Oho. Jeszcze to przetrwałem. Dobra, czyżbym dotarł? Jest. Jestem. Jestem. Trzeci, no dobra, dotarłem do finału. Jest, podoba mi się to. Także na koniec odcinka będziemy mieli finał. Jeszcze raz i może nie chcę zapeszać, ale może mi się... Co ten tu robi? Utknął. Dobra, ten tu próbuje się przedostać. Dwie osoby zostały. Tu też coś nie ten jest. A special. O, są. Wszystkie 6 osób. Wszystkie 6 osób, dobra. Jest finał. I lawę mamy, lawę, dobra, super. Nie jest źle, nie jest źle. Spróbujemy kogoś tu wykopać zaraz. Czy ktoś tu do mnie wskoczy, czy nie? O właśnie, udało się. Wykopałem jednego gracza. Czy drugiego wykopałem? Nie. Dobra, ale tutaj może wskoczę. Wskoczy tutaj do mnie? Kapibara, ale kapibara przetrwała. Oj, pojawiło się, że tak powiem. Może udało mi się drugiego wyrzucić, słuchajcie. Udało mi się drugiego wyrzucić. Spadaj. Jest trzeci. Ale przypłacę to, czy nie przypłacę to? Jest, udało się. Tak jest, słuchajcie. Także wyrzuciłem kilku graczy. Zdobyłem pierwsze miejsce. Jestem niedobry. Ale cóż, tak to bywa w tej grze. Moi drodzy, słuchajcie. To wszystko będzie niestety w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie proszę łapkę w górę. A jeszcze lepiej będzie, jak zasubskrybujecie, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
No i cóż, i odbieram ostatnie dwa pudełeczka i koniec będzie na dzisiaj. I mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. O, jakiś fajny skinek był, ale dużo mi brakuje do niego. I tu plus 15. No dobra. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia. Hejka. Pa, pa.